Dzień dobry. Szymon Zajkowski, Dom Maklerski TMS Brokers. Kombinacja lepszych od oczekiwań danych o produkcji przemysłowej w USA, optymistycznego obrazu amerykańskiej gospodarki w raporcie Fed, czyli tzw. Beżowej księdze, oraz słów Janet Yellen o tym, że do trwałej poprawy na amerykańskim rynku pracy może dojść dopiero za około 2 lata, co z kolei implikuje dalsze prowadzenie luźnej polityki pieniężnej, przełożyła się na dość mocne wzrosty amerykańskich indeksów giełdowych. Indeks S&P 500 oraz Dow Jones Industrial Average sesję zakończyły 1% nad kreską. Tym samym po wzrostach z tego tygodnia amerykańskie indeksy giełdowe prawie całkowicie wymazały już spadki z pierwszej części miesiąca. Słowa Janet Yellen okazały się kluczowe dla wartości amerykańskiego dolara. Od rana traci on bowiem wobec większości walut z grona G10. Kurs eur-USD wzrasta w okolicy 1,3840. Silne wzrosty odnotowuje również funt dolar. Dziś ustanowił on maksimum na poziomie 1,6830, czyli na najwyższym poziomie od 2009 roku. Oprócz słabości dolara na wzrosty funt dolara wpływ miały wczorajsze bardzo dobre dane z rynku pracy, m.in. stopa bezrobocia spadła o 0,3% do 6,9%. W okresie ostatnich 6 miesięcy funt sterling jest najsilniejszą walutą w gronie G10. Uważamy, że w najbliższych miesiącach sytuacja ta nie powinna się zmienić. Sądzimy bowiem, że wraz z wyraźnie nabierającą tempa brytyjską gospodarką oraz rosnącą wyceną pierwszej podwyżki stóp procentowych przez Bank Anglii, funt sterling dalej zyskiwał będzie na wartości. Dziś z danych makro poznamy liczbę nowo zarejestrowanych wniosków o zasiłki dla bezrobotnych w USA oraz indeks Fed z Filadelfii. Ponadto o godzinie 14 Główny Urząd Statystyczny opublikuje dynamikę produkcji przemysłowej za marzec. Uważamy, że w marcu w ujęciu rocznym produkcja przemysłowa wzrosła o 4,7%, co jest nieco niższą wartością od konsensusu rynkowego. Uważamy, że tradycyjnie notowania par złotowych nie powinny wyraźnie zareagować na dane z rodzimej gospodarki. Dziękuję za uwagę, życzę udanych inwestycji.